Netflix dał nam długo wyczekiwaną kontynuację serialu, którego obecnie nie można w Polsce obejrzeć na Netflixie. Czy w tym szaleństwie, czyli w Legacy sequelu jest metoda? Czy That nineties Show, a po polsku Różowe lata dziewięćdziesiąte, da się oglądać bez zgrzytania zębami? Jeśli jesteś fanem pierwowzoru, będziesz bawił się znakomicie. Jeśli nie, może być ciężko i hermetycznie. Choć wcale nie musi. Różowe lata siedemdziesiąte to w pewnych kręgach serial kultowy. Emitowany na Foxie między tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym a dwa tysiące szóstym rokiem dał nam telewizyjny hit, który oglądali jednocześnie ludzie będący nastolatkami w latach siedemdziesiątych, a także ci, którzy chcieli dowiedzieć się, jak wówczas wyglądało amerykańskie życie nastolatków. Serial miał aż osiem sezonów i równo dwieście odcinków, a jego fabuła rozpoczęła się w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym i zakończyła trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Serial przedstawił nam szóstkę głównych bohaterów: Erika, Donnę, Michaela Kelso, Jackie, Hyde'a i Feza. Bardzo różne charaktery, które oczywiście odnalazły się w małym Point Place w stanie Wisconsin i wspólnie przeżywały miłostki, problemy, pranki i przygody. Co ciekawe, w roku dwa tysiące drugim, czyli jeszcze w trakcie emisji Różowych lat siedemdziesiątych, otrzymaliśmy That eighties Show, które jednak nie było ani kontynuacją, ani też spin-offem. Był to zupełnie inny serial opowiadający o życiu dwudziestoparolatków w kalifornijskim San Diego. Jednak ten serial nie przyjął się zbyt dobrze i większość chciałaby o nim zapomnieć, dlatego został skasowany po ledwie trzynastu odcinkach. I tak dochodzimy do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego i premiery serialu Różowe lata dziewięćdziesiąte. Serialu, który jest kontynuacją That seventies Show i który bardzo mocno bazuje na postaciach rozwiniętych w tamtej serii. Jest to prawdziwy legacy sequel, albo powiedziałbym bardziej legacy event, który ma dużo ciekawych elementów, o których sobie powiemy. W tym materiale pojawią się drobne spoilery zarówno różowych lat siedemdziesiątych, jak i różowych lat dziewięćdziesiątych. Twórcami różowych lat dziewięćdziesiątych jest ta sama trójka, która dała nam That seventies Show, czyli Bonnie Turner, Terry Turner i Mark Brazil. To oni czuwają nad tym, aby wszystko w tym serialu się zgadzało. Choć nie wszystko im tak naprawdę wyszło. Zarys fabularny serialu Różowe lata dziewięćdziesiąte jest bardzo prosty. Leia Forman, czyli córka Erika Formana i Dony Pinciotti, bohaterów serialu Różowe lata siedemdziesiąte, przyjeżdża w odwiedziny do Point Place do swoich dziadków Kitty i Reda Formanów. Ma zostać na chwilę, ale zostaje na całe lato. Tam poznaje paczkę miejscowych dziwaków i rozpoczyna przeżywanie przygód, wielu pierwszych razy w jej nastoletnim życiu. Dla porównania, Eric Forman w momencie rozpoczęcia serialu Różowe lata siedemdziesiąte miał lat siedemnaście. Leia Forman, czyli jego córka, ma w tym momencie lat piętnaście, więc ich przygody powinny się trochę różnić, ale nie różnią się aż tak bardzo. Mimo tego, że serial Różowe lata dziewięćdziesiąte osadzony jest w lipcu i sierpniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, równie dobrze jego akcja mogłaby zostać przeniesiona do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego i nie straciłaby bardzo na swojej aktualności. Oczywiście w tym serialu mamy typowe dla lat dziewięćdziesiątych elementy. Od stroju i wystroju po filmy, muzykę, a także popkulturowe odniesienia. Natomiast poza tym jest to bardzo ponadczasowa historia. Na początku powiedziałem, że ten serial na pewno skusi fanów oryginalnej serii. Wszystko za sprawą pilota Różowych lat dziewięćdziesiątych, w którym pojawiają się właściwie wszyscy główni bohaterowie That seventies Show. Poza jednym aktorem, Danem Mastersonem, który jest nieobecny z przyczyn bardzo oczywistych. Uważam, że pilot Różowych lat dziewięćdziesiątych jest naprawdę dobrym odcinkiem, bo nie dość, że otrzymujemy wprowadzenie nowych postaci, przede wszystkim Lei, mamy również taki mały follow-up odnośnie tego, co działo się przez te piętnaście lat z Kitty, Redem, Donną i Erikiem. Miałem przeczucie, że ten serial zaliczy spory zjazd jakościowy, bo zaczniemy skupiać się wówczas na młodszych postaciach i zostawimy oryginalnych bohaterów na boku. I oczywiście trochę tak jest, ale bohaterowie Różowych lat siedemdziesiątych pojawiają się cały czas tu i ówdzie przez wszystkie dziesięć odcinków. Eric pojawia się w dwóch odcinkach, Donna jest w odcinkach trzech. Co prawda Kelso i Jackie pojawiają się wyłącznie na jedną scenę w pilocie, ale duch Michaela Kelso jest obecny przez cały serial, ponieważ jednym z bohaterów jest jego syn Jay, natomiast Fez, grany przez Wildera Valderramę, okazuje się być dość ważną postacią dla jednej z głównych osi fabularnych, co mnie dość mocno zaskoczyło. Pilot daje nam też fajne zestawienie tego, jak zmienia się patrzenie na świat i wychowanie w zależności od pozycji, którą się przyjmuje. Mamy bowiem zestawienie Reda Formana ojca kontra Erika Formana ojca, a jednocześnie mamy zupełnie inne spojrzenie na Reda, który jest dziadkiem w opozycji do ojca Erika, jest bardzo czuły w stosunku do swojej wnuczki. Ważne jest również to, że ten serial podczas nieobecności bohaterów z oryginalnego serialu bazuje na charakterach i różnorodności charakterów Kitty i Reda Formanów.
Bo tak naprawdę to oni są podstawą tego świata, który oglądamy w różowych latach dziewięćdziesiątych. Wątek Kitty i Reda jest niezwykle uroczy, bo to para seniorów długo po odchowaniu dwójki swoich dzieci. Nagle w ich życiu pojawia się kolejna młoda osoba, która wcale nie potrzebuje ich opieki, ale oni jednak chcą ją wychowywać albo też strofować w przypadku Reda i na nowo odżywają. Po cichych kilkunastu latach ich dom znów kipi energią i Kitty i Red, mimo że podchodzą do sprawy zupełnie inaczej, wyraźnie cieszą się z tego, że Leia odwiedziła ich i spędza u nich lato. Różowe lata dziewięćdziesiąte próbują podomykać sporo wątków pozostawionych nam w finale różowych lat siedemdziesiątych. Dowiadujemy się, co stało się ze związkiem Feza i Jackie. Widzimy, jak Michael Kelso i Jackie odnawiają po raz drugi przysięgę małżeńską. Dowiadujemy się, jak wygląda życie Feza i wygląda ono dobrze, a także zaglądamy w życie Dony i Erika. Wiemy, co robi Erik i wiemy, że Donna jest naprawdę dobrą matką. Serial ma oczywiście dwie duże osie fabularne, dorosłych i nastolatków. I wspomniałem już, że jestem zaskoczony, że tak dużo czasu poświęcono postaciom dorosłym. I mowa tutaj nie tylko o Kitty i Redzie, bo jak wspomniałem, Fez jest dość istotną postacią, bo Fez, jego historia i jego próba dorastania, chociaż kwestia dorastania w przypadku mężczyzny w średnim wieku jest dość specyficzna, ale wciąż to też dość istotna postać. To jest właśnie ten element, którego nie spodziewałem się w tym serialu, szczególnie że zwiastuny nie pokazywały nam zbyt wiele tego, co dziać będzie się z postaciami dorosłymi. Wspomniałem już o tym, że dziadek Red Forman jest naprawdę spoko i rywalizuje z Bobem, czyli ojcem Dony i drugim dziadkiem Lei. Ich rywalizacja jest niezwykle słodka, bo zrobią wszystko, aby ich wnuczka uważała ich za lepszego z dziadków. Kitty natomiast, jak to Kitty, próbuje zadowolić wszystkich dookoła, przygotowując jedzenie, przygotowując przekąski i próbując zadbać o szóstkę nowych bohaterów, tak jak dbałaby o własne dzieci. Zatrzymajmy się teraz właśnie na szóstce nowych postaci. Oprócz Lei Forman, która jest tutaj frontmanką, mamy rodzeństwo Gwen i Nate'a, którzy mieszkają w domu, w którym niegdyś mieszkała Donna. Gwen staje się bardzo szybko najbliższą przyjaciółką Lei. Oprócz nich w paczce mamy Oziego, który jest takim połączeniem Feza i Hyde'a, Jaya Kelso, który jest amantem pierwszej klasy, jak to każdy z rodu Kelso, i który jest głównym love interest Lei przez właściwie cały sezon serialu. Na końcu mamy również parę, która ma być zamiennikiem pary Kelso-Jackie z serialu oryginalnego. Jest to Nate, brat Gwen, oraz Nikki. O Nate'cie powiedziałem chyba dwa razy w takim razie. Nieważne. Dynamika pomiędzy postaciami jest dość podobna jak ta z That seventies Show, co jest oczywiście plusem, bo dobrze odnajdą się w niej fani oryginału, a także ci, którzy chcieliby sięgnąć po ten serial, niekoniecznie znając oryginał. Szczególnie, że jak wspomniałem na wstępie, nie można go w tej chwili w Polsce obejrzeć nigdzie, tym bardziej na Netflixie, co jest według mnie strzeleniem sobie w stopę przez Netflixa. I muszę stwierdzić, że same postacie nastolatków, a także ich wątki nie są wcale takie złe. Jednak mam wrażenie, że momentami zostali oni źle poprowadzeni, bo entuzjazm, z jakim prezentują swoje wypowiedzi i mimika twarzy, szczególnie w przypadku Lei i Oziego, powoduje, że momentami zastanawiam się, czy oglądam serial Netflixa, czy też jakiś serial Disney Channel albo Nickelodeonu. Naprawdę podoba mi się motyw żeńskiego Formana, tutaj oczywiście mowa o Lei, i jego próby nawiązania bliższego kontaktu z Kelso Juniorem. Jest w tym coś przewrotnego i bardzo zabawnego. Natomiast wracając do logicznych niespójności. W pilocie tego serialu dowiadujemy się, że Eric Forman będzie obchodził w tym roku trzydzieste ósme urodziny, co powoduje, że powinien urodzić się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Natomiast w drugim odcinku oryginalnej serii Eric Forman obchodził siedemnaste urodziny w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym, co powodowałoby, że powinien urodzić się w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym. Gdzie podziały się dwa lata? Chyba nigdy się tego nie dowiemy. Ten serial podobał mi się jako event łączący dwa pokolenia bohaterów. W końcu dostaliśmy domknięcie pewnych wątków z różowych lat siedemdziesiątych, a także zobaczyliśmy, jak wygląda kolejne pokolenie nastolatków z Point Place w Wisconsin. Nie wiem tylko, czy jest tutaj potencjał na coś więcej niż jednorazowy event. Jakościowo sitcom Netflixa jest po prostu tym, czyli prostym sitcomem produkowanym za drobne serwisu streamingowego. To powoduje, że jeśli nie przyjmie się zbyt dobrze, może zostać szybko skasowany, a my zostaniemy z jednym cliffhangerem, który mógłby wpłynąć na losy bohaterów w przyszłości. Natomiast ja również nie widzę, jak ta seria miałaby być konstruowana, bo Leia przyjechała z Chicago do Point Place, do dziadków na wakacje i wraz z końcem wakacji wraca do domu. Więc mielibyśmy czekać na kolejny rok, na lato tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku i wówczas kontynuować przygody bohaterów. Trochę to według mnie dziwne. Powiem tak, ten serial, ten event serialowy Różowe lata dziewięćdziesiąte jest naprawdę przyjemnym czasem spędzonym przed ekranem. To raptem dziesięć odcinków po dwadzieścia kilka minut, więc spokojnie możecie obejrzeć ten sezon w jedno popołudnie lub w jeden wieczór. Dla fanów serii oryginalnej będzie to niewątpliwie spory smaczek, szczególnie że duży nacisk położony został na postacie oryginalne. Dla tych, którzy nie znają różowych lat siedemdziesiątych i chcieliby zobaczyć, na czym polega ten fenomen, możecie go tutaj dostrzec, ale wiele elementów tego świata nie zostało wyjaśnionych i może wprawić was w konsternację. Tak jak na przykład pojawienie się hipisa Leo, który był istotną postacią w serialu oryginalnym. Ja jako osoba, która bodajże dwukrotnie widziała serię Różowe lata siedemdziesiąte i która jest umiarkowanym fanem tego świata, bawiłem się naprawdę dobrze. Jestem ciekawy, ilu z was również sięgnęło po ten serial, znając pierwowzór, a ile poszło w ciemno, zdając się wyłącznie na zwiastun i informacje o kontynuowaniu serialu. Jakie są wasze odczucia po obejrzeniu lub przed obejrzeniem Różowych lat dziewięćdziesiątych? Czekam na was w komentarzach, a my widzimy się w kolejnych materiałach wideo. Trzymajcie się. Cześć.